Milena Rostkowska-Galant, dzień dobry. A my w Polsce, no pewnie część z nas będzie tęskniła za upałami, a druga część powie, że no nareszcie przyjemnie, chłodniej i deszcz się pojawił, przez wielu wyczekiwany. No i rzeczywiście pada. Łatwiej chyba będzie powiedzieć, gdzie jest pięknie, słonecznie i gdzie nie pada. Poznań oraz zachodnia część kraju, od Szczecina przez Gorzów Wielkopolski po Zieloną Górę. Tu jest naprawdę przyjemnie. Kołobrzeg także. Poza tym chmury i to deszczowe chmury. Temperatura do siedemnastu stopni, czyli troszeczkę się obniżyła miejscami, bo osiemnastka pozostała już tylko we Wrocławiu. Ciśnienie na poziomie dziewięćset dziewięćdziesięciu siedmiu hektopaskali nieznacznie wzrośnie w ciągu dnia, no ale nie przekroczy tysiąca hektopaskali, przynajmniej do południa. W drugiej części dnia na północy, uwaga, burze. Silny, porywisty wiatr w północno-zachodniej Polsce do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Burze mogą być gwałtowne. Może im towarzyszyć intensywny deszcz, niewykluczone także opady gradu. Natomiast nad resztą kraju chmury, opady deszczu. Na południowym zachodzie nie powinno padać, a najładniejsza pogoda w rejonie Poznania. Tam dwadzieścia dwa stopnie. No i to najwyższa wartość, jaką dziś zobaczymy na termometrach. Sprawdzamy, co dalej. Środa z opadami deszczu, na południowym wschodzie burze, temperatura do dwudziestu dwóch stopni. W czwartek już do dwudziestu siedmiu. Na wschodzie i na północy deszcz, na północnym wschodzie burze. W piątek bez opadów i od dwudziestu sześciu do dwudziestu dziewięciu stopni. W sobotę do trzydziestu, ale pojawią się już deszczowo-burzowe chmury. W niedzielę deszcz, na południowym wschodzie burze i do dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni. Zaglądamy nad morze. No dziś tutaj w ciągu dnia pogoda będzie się psuła, pojawią się burze, temperatura do dwudziestu stopni, a woda do dziewiętnastu. Uwaga, silny, porywisty wiatr nawet do sześciu stopni w skali Beauforta. Przesuwamy się nad jeziora, tu także w ciągu dnia burzowa pogoda, niespokojna, więc żeglarze, ci, którzy na wodzie, muszą dziś bacznie obserwować niebo i ostrzeżenia świetlne, które są nad jeziorami. Temperatura wody do dwudziestu dwóch stopni, ale powietrza tylko do dziewiętnastu. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Dzień dobry. Zaczynamy od aktualnej sytuacji, ale już za chwilę sprawdzimy, co przyniosą najbliższe godziny i najbliższe dni. A dzieje się w pogodzie naprawdę dużo. No, nie da się przeoczyć tych deszczowych chmur za oknem. Prawie wszędzie tak jest. Tylko na północnym zachodzie i na zachodzie pięknie, słonecznie od rana. No muszę przyznać, że zerkamy tu z zazdrością. Temperatura do osiemnastu stopni, wiatr słaby i umiarkowany. W drugiej części dnia wciąż nad naszym krajem będą wędrowały chmury, na północy przynosząc burze. Natomiast nad resztą kraju chmury z przelotnym deszczem. Burzowa pogoda na północnym wschodzie, na północy i na północnym zachodzie. W północno-zachodniej części kraju Silny, porywisty wiatr, porywy do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Poza tym chmury z przelotnym deszczem, na południowym zachodzie nie powinno padać, na ziemi lubuskiej również, w rejonie Poznania najwięcej słońca, a temperatura do dwudziestu dwóch stopni, czyli zdecydowanie chłodniej niż wczoraj. Co przyniosą kolejne dni? Środa do dwudziestu dwóch stopni, opady deszczu, a na południowym wschodzie burze. Natomiast w czwartek na północnym wschodzie burze, a na południowym wschodzie i północnym zachodzie deszcz. Temperatura do dwudziestu siedmiu stopni, coraz cieplej, bo już piątek przyniesie dwadzieścia dziewięć stopni, w tym dniu bez opadów. W sobotę do trzydziestu, na północy deszcz, na południu burze, a w niedzielę w całym kraju deszczowe chmury, na południowym wschodzie burze, temperatura do dwudziestu dwóch do dwudziestu trzech stopni. Na koniec sprawdzamy jakość powietrza. Jest bardzo dobrze, no ale trudno, żeby było inaczej. Skoro pada deszcz, ten deszcz znakomicie filtruje nam powietrze, ale także oczyszcza powietrze z alergenów. I tylko nieznacznie gorzej jest w Lublinie, Kielcach, w Tarnowie oraz w Legnicy. Teraz to wszystko. Do zobaczenia. Dzień dobry. Poranek pochmurny, deszczowy, ale nie wszędzie. Piękna pogoda jest na północnym zachodzie i na zachodzie. No i to słońce, te rozpogodzenia z zachodu trochę tak wędrują w głąb kraju, poprawiając nam pogodę. No ale nie chcę odpuścić deszcz w rejonie Zatoki Gdańskiej, na Warmii, w rejonie Warszawy. No i cała południowo-wschodnia Polska także zasnuta deszczowymi chmurami. Temperatura do dziewiętnastu stopni w Opolu i w Białymstoku. Wiatr słaby i umiarkowany. W drugiej części dnia na północy spodziewamy się burzowej pogody. Na północnym zachodzie będzie dokuczał silny, porywisty wiatr. Porywy mogą sięgać nawet sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Temperatura do dwudziestu dwóch stopni. Tyle jeśli chodzi o pogodę. Co przyniosą kolejne dni? O tym już po godzinie ósmej. Do zobaczenia.